No, dobry wieczór. Witam Was <clears throat> na wieczornej transmisji na żywo. Dzisiaj będę chciał poruszyć pewien temat. Poczekajcie, napiję się wody, bo mi <clears throat> coś... Muszę coś przełknąć w gardle. Piszcie Wasze komentarze, skąd oglądacie. Jest to dla mnie zawsze fajna i ciekawa informacja. Dzisiaj będę chciał porozmawiać o incydencie na granicy z udziałem polskiego żołnierza. Natrafiłem na pewien artykuł, który zaraz tutaj przytoczę. Nie jest on długi, ale tytuł, jaki zatytułowałem ten dzisiejszy żywiec, że komuś się coś odkleiło, myślę, że jest adekwatny do tego. Może być słychać szumiącą klimatyzację w tle, jest u nas gorąco, około 30 stopni, więc jest jak jest, ale mam nadzieję, że będę słyszalny. Incydent na granicy z udziałem polskiego żołnierza. Zamieszanie w sprawie ruchu prokuratury. Witam Mirek, witam Krysia, jest i Wiesław, cześć i czołem. Chodzi o sprawę, którą opisaliśmy w poniedziałek w Onecie, ale ten artykuł jest wczoraj, z 14. Według naszych ustaleń żołnierz Wojska Polskiego 10 lipca na granicy z Białorusią miał strzelać gumowymi pociskami w stronę uciekającego Afgańczyka. A gdy ten upadł na ziemię, zaczął zadawać mu ciosy kolbą karabinu. Armia tłumaczy, że wojskowy użył środków przymusu bezpośredniego, ponieważ migranci rzucali kamieniami i grozili mu śmiercią. Od jednego z Afgańczyków dostał cios z łokcia w oko. Jak podaje RMF FM, prokuratura rejonowa Białystok Północ wszczęła śledztwo w sprawie incydentu. Śledczy mają sprawdzić, czy nie doszło tam do przekroczenia uprawnień przez żołnierza. No i powiem tak, że ręce opadają, jak czytam to ostatnie zdanie. Jeszcze raz, śledczy mają sprawdzić, czy nie doszło tam do przekroczenia uprawnień przez żołnierza. Naprawdę? Naprawdę? Ja się pytam, naprawdę? A co on miał zrobić? Pogłaskać go po jajkach? Proszę pana, pan jest z Afganistanu, ja pana bardzo zapraszam. Ja przepraszam, że pana tutaj niepokoję. Ja jestem żołnierzem, pilnuję tutaj granicy. No, czy mógłby pan się może tak łaskawie wycofać? Ale może mnie pan nie atakować tym kamieniem i tą dzidą? Ja pana bardzo proszę. Już mi oko boli, zaraz mi spuchnie drugie oko. No, proszę pana, może pan się troszeczkę uspokoić, bo ja nie mogę, no ja nie chciałbym użyć środków przymusu bezpośredniego, bo się to może źle skończyć, no, dla mnie. Naprawdę do takiej parodii musimy dochodzić? Do takiej parodii, żeby ludzie, którzy wykonują swoją pracę bohatersko, którzy pilnują granicy i oni mają być sprawdzani, czy nie przekroczyli swoich uprawnień? Ja się pytam, naprawdę?
To jest jakieś odklejenie już level naprawdę nie wiem jaki. Jak to jest, że ja bym zrozumiał jeszcze inaczej, gdyby doszło do tego, że on by pozbawił życia tego Afgańczyka, no to wtedy ja myślę, że no trzeba byłoby to może faktycznie no, w jakiś sposób zbadać, czy no może, ale aczkolwiek może ja już też żyję tą tak zwaną poprawnością polityczną, bo de facto jak przecież żołnierze bronią granicy i mają prawo użyć broni. I to nie strzały ostrzegawcze, okej, mają być strzały ostrzegawcze, ale później mogą po prostu użyć tej broni i strzelać. No i co? I jeżeli ktoś przekroczy nielegalnie granicę, nie będzie reagował na strzały ostrzegawcze, to co? No to można strzelać gdzieś po nogach, no ale gdzieś rykoszetem może dostać albo przypadkiem. No i można pozbawić życia człowieka, tak? No i będzie co? Czyja to będzie wina wtedy? Czyja to będzie wina? Czy my jak chcemy gdzieś przekraczać granicę, to robimy to z dzidą kamieniem przez jakiś płot, przez jakiś drut kolczasty, czy ustawiamy się z paszportem i dowodem osobistym w zębach i wizami jak potrzeba na przejściu granicznym? Obojętnie, czy to jest granica lądowa, czy jest to granica, jak się wyjdzie z samolotu na lotnisku. No to my zachowujemy chyba jakieś takie procedury, które no myślę, że są dobre. No, nie da się żyć w tym świecie, jeżeli jest tylu ludzi, ci ludzie są tacy, jacy są, żeby pewne rzeczy no faktycznie nie funkcjonowały w jakiś sposób, tak? Myślę, że to jest chyba dobre, mieć ten dokument, pokazać go. No a ci ludzie co? Przekraczają granicę bez dokumentu. Jakoś wszyscy gubią dokumenty, ale nikt nie gubi iPhone'a. I wszyscy mają białego, przynajmniej kiedyś tak mieli, nie wiem jak teraz. I śledztwo w sprawie żołnierza. I tutaj jest, kto to prowadzi? Śledztwo prowadzi Wydział do Spraw Wojskowych Prokuratury Rejonowej Białystok Północ. Coś pięknego. Do informacji podanych przez RMF FM na portalu X odniosło się Ministerstwo Obrony Narodowej. Patrz, Kosiniak z Kamyszem. To już jest moje. Szanowni Państwo, według naszej wiedzy nie jest prowadzone żadne śledztwo przeciwko żołnierzowi, który bronił naszej granicy 10 lipca bieżącego roku. Prowadzone jest śledztwo w sprawie nielegalnego przekroczenia granicy przez migrantów i ich brutalnego ataku na naszego żołnierza. Informujemy także, że Żandarmeria Wojskowa nie prowadzi żadnego śledztwa w tej sprawie. Prowadzone jest postępowanie wszczęte po przyjęciu zawiadomienia od polskiego żołnierza poszkodowanego wtedy na granicy, czytamy w komunikacie. Ja wam nie wierzę. <laughs> Ja wam nie wierzę po prostu, bo znając to i przecież już pokazaliście kiedyś i aresztowaliście żołnierzy, którzy oddali strzały ostrzegawcze. Jeszcze w zeszłym roku to było i zajmowaliście się, prokurator wytoczył swoje działa przeciwko żołnierzom, którzy oddali strzały ostrzegawcze, więc ja wam nie wierzę. Ale przeczytajmy, co jeszcze tu piszą. Chodzi o zdarzenie, do którego doszło w nocy z czwartku na piątek, 10-11 lipca bieżącego roku, gdy grupa Afgańczyków próbowała przekroczyć granicę polsko-białoruską. Podczas akcji, w której brali udział żołnierze, poszkodowany został jeden z nich. No został. Na szczęście nie jakoś bardzo. Żołnierze z 5. Lubuskiego Pułku Artylerii, która pełni służbę w ramach WZZ Podlasie, podczas próby udaremnienia przekroczenia granicy RP w rejonie Słupska granicznego numer <clears throat> 448 oddał kilka strzałów z pocisków gumowych w kierunku obywatela Afganistanu, po czym leżącego na ziemi uderzył kolbą strzelby. Musiał się już zdenerwować, szczerze mówiąc, tak mi się wydaje. Mówi nam nasze źródło w armii. Zdarzenie zostało zarejestrowane przez kamerę monitoringu Straży Granicznej, czyli jest dowód, który został rozmieszczony wzdłuż granicy polsko-białoruskiej. Zapytany przez nas o zdarzenie z użyciem gumowych kul i uderzeń kolbą strzelby, rzecznik prasowy drugiej zmiany WZZ Podlasie nie zaprzeczył. Tłumaczył, że 10 lipca około godziny 21 grupa 9 migrantów, inżynierów, lekarzy, specjalistów zaatakowała polskich żołnierzy, rzucając w nich kamieniami i nielegalnie przekroczyła granicę w rejonie znaku granicznego numer 448. To rejon podlegający pod placówkę SG w Michałowie. Straży Granicznej w Michałowie, tak? No i to jest tyle tego artykułu, ale ja nie wierzę w to, że ten żołnierz nie poniesie jakichś konsekwencji za to, co zrobił. Bo ma być przyzwolenie po prostu dla tych ludzi, żeby robili co chcą. Pokazali to politycy, pokazują to też na co dzień. I jak widać, ludzie wzięli sprawę w swoje ręce, zaczęli się zajmować zachodnią granicą, a to okazuje się, tak jak jeszcze mówiłem ostatnio, że kto wie, co się dzieje na tej wschodniej stronie granicy. I tam też szturmują, tylko tam szturmują przez ogrodzenie, a od zachodniej granicy zrobili sobie ze Straży Granicznej niemieckiej policji Ubery i przywożą inżynierów na polską stronę. Także mamy po prostu przekichane.
I z jednej strony, i z drugiej strony. Bo powiem tak, że gdyby... Ja myślę, że to też tak opisali ten przypadek, że to może być takie ostrzeżenie też, to jest moja interpretacja, dla żołnierzy, żeby nie postępowali w taki zdecydowany sposób, tak jak ten, że strzelał z gumowych pocisków, że później jeszcze uderzył kolbą od tej broni tego Afgańczyka. No to jest takie może ostrzeżenie, no może lepiej, może nie przeginajcie, wy tak tu stójcie przy tej granicy, róbcie dobre wrażenie, a jakoś ich tam przepędzajcie, ale żebyście nie używali, nie byli tacy brutalni. A według mnie przecież sytuacja rozwiązałaby się, myślę, że w 2 dni. W 2 dni by się mogła rozwiązać sytuacja, gdyby ci, którzy strzegą tej granicy, mogli użyć tej broni, którą mają, w zdecydowany sposób. Czyli myślę, że oddać strzały ostrzegawcze, niech to będą te 3 strzały ostrzegawcze, chyba tak to jest powiedziane, i później już bezpośrednio, <laughs> już bezpośrednio. I myślę, że to bezpośrednio powinno być bardzo celne. Na tyle celne, że zniechęciłoby to już następnych. Zniechęciłoby to już następnych. Myślę, że gdyby ta akcja się powtórzyła i powtórzyłoby się oddanie tych celnych strzałów żołnierzy Wojska Polskiego, to myślę, że problem byłby zażegnany bardzo szybko, tak? No bo ci ludzie zdaliby sobie sprawę, no my nie możemy, nie? Bo oni teraz myślą tak na tej zasadzie, a oni nam przecież i tak nic nie zrobią, przecież nas nie skrzywdzą. Ale w momencie, gdyby sobie pomyśleli, będąc po tej drugiej stronie tej granicy, no nie ma żartów. Oni faktycznie mogą nas pozbawić życia i robią to w sposób zdecydowany i bez zająknięcia. I co wtedy? Myślę, że problem na granicy byłby rozwiązany. Przynajmniej na tej wschodniej. Przynajmniej na tej wschodniej. Na zachodniej ja to zastanawiałem się ostatnio i tak sobie myślałem, że jakim prawem niemiecka policja przyjeżdża na stronę Polski? Czy polska policja również pojawia się na stronie niemieckiej? No wydaje mi się, że raczej nie. I jest to chyba raczej niezgodne z prawem, żeby służby mundurowe innego kraju pojawiały się od tak po prostu na terenie Polski. I co w tym przypadku? Ja myślę, że powinna reagować polska policja i aresztować tych policjantów. Aresztować niemieckich policjantów.
A dlaczego nie? Przecież oni są nielegalnie. Oni nie mogą prowadzić działań, jakichkolwiek działań, no chyba że przyjdą sobie, przekroczą granicę z Polską, są po służbie i idą, nie wiem, na piwo, no to nic nam do tego. Ale jeżeli oni są w radiowozie niemieckiej policji, w niemieckim mundurze i przyjeżdżają na polską stronę, ja uważam, że ta policja powinna być aresztowana przez nasze służby, przez naszą policję. Aresztowana. I zamknięta do jakiegoś aresztu tymczasowego, pojazd odholowany i wystawiona faktura niemieckiej policji, czy tam komuś, no, po stronie niemieckiej, tak, faktura za holowanie. No a tak to, no to przesłuchanie tych policjantów, tak, no ktoś tam na pewno przy granicy, przy tej granicy na pewno od strony niemieckiej więcej tam ludzi zna ten język, więc przesłuchanie niemieckich policjantów, co tutaj robią, przytrzymanie ich do tych 48 godzin, a dlaczego nie? Później ich wypuścić, no bo co z nimi też zrobić? Ale 48 godzin ich przytrzymać, wystawić rachunek za holowanie pojazdu niemieckiej policji i robić to skutecznie, nagminnie. Nagminnie. Nie ukróciłoby się proceder? Ale to trzeba mieć jaja do tego. Jaja! Trzeba być trochę zdecydowanym. Trzeba być trochę zdecydowanym. Za to powinno być właśnie odpowiedzialne Ministerstwo Spraw Wewnętrznych i Administracji. Powinno wydać taki rozkaz polskiej policji. A dlaczego nie? Przecież policja jest od tego, żeby strzegła polskich ulic, no również przed policją obcego państwa, bo z jakiej racji niemiecka policja ma się pojawić u nas? Ja myślę, że gdyby polska policja pojawiała się po niemieckiej stronie, to mieli prawo, bądźmy konsekwentni i reagować w ten sam sposób. A dlaczego nie? Ja myślę, że to jest wykroczenie już poza jakieś normy prawne, bo co innego jest być obywatelem po cywilu, a co innego jest być jakąś służbą mundurową. Nie można prowadzić działań jakichkolwiek, cokolwiek by ta policja niemiecka miała powiedzieć, w jakim celu są. Musieliby mieć jakieś, nie wiem, oficjalne pozwolenie, tak? Oficjalne, jeżeli nie mają oficjalnego pozwolenia, że wjeżdżają na teren Polski pod jakimś pretekstem faktycznie, no bo może mogą mieć jakiś pretekst, ale konkretny i muszą mieć na to jakieś pozwolenie. Papier tak zwany, papier. My Polacy kochamy papier, jesteśmy biurokratycznym krajem i my żądamy papieru od niemieckiej policji, żeby pokazali pozwolenie na wjazd po prostu. To nie ma, że jest Schengen, że ten. Co innego jest wjechać sobie, niech sobie jakiś tam Helmut z Helgą, no Helmut to jest Donald Tusk, ale załóżmy, bo nie znam innych niemieckich imion, Helmut i Helga i sobie wjadą prywatnym samochodem, no to niech sobie jadą, tak? To mnie nie obchodzi. Jak przyjadą na zakupy, bo będzie taniej w Polsce, będą po pracy, niech przyjeżdżają, nic nam do tego. Polacy tak samo jeżdżą. No ale jak już są w mundurze, no to jest, tu się pojawia trochę, wydaje mi się, problem. Pojawia mi się problem. Nie wiem, jak wy to interpretujecie. Tutaj widzę, że coś piszecie, jakiś komentarz, ktoś pisze, że dużo nie wiecie. Nie wiem, ja nie jestem ekspertem. Ja tylko głośno myślę, zastanawiam się. Tak samo piszecie, że było przed drugą światową. Siemanko, Paweł. Także no tak to jest. Ja uważam, że nie dzieje się dobrze i nie ma zdecydowanych reakcji po prostu, bo gdyby była zdecydowana reakcja zarówno przy wschodniej granicy i przy wschodniej granicy, gdyby używali po prostu tych środków tak zwanego przymusu w sposób bardzo zdecydowany, czyli strzały ostrzegawcze, a później już konkretnie, no to by się problem szybko rozwiązał. Gdyby aresztować niemiecką policję, która podrzuca na naszej stronie jakichś specjalistów, no to myślę, że też by mieli problem, bo by nie wiedzieli, co zrobić. No musieliby dojeżdżać do granicy wtedy i ich tak przepychać wtedy, przepychać. Idźcie stąd, idźcie już stąd, bo my jesteśmy, tam jest polska granica, tu jesteśmy jeszcze w Niemczech, idźcie stąd, idźcie stąd. Musieliby robić na tej zasadzie, no ale tam już powinna stać wtedy nasza Straż Graniczna, czy też wojsko. Ktoś tam mówił, żeby wojsko nie było wykorzystywane. Ja myślę, że wojsko jak najbardziej mogłoby być wykorzystywane też. Wojsko nie musi wyłącznie prowadzić ćwiczeń w jednostkach, mogłoby tak samo być do tego wykorzystywane. Taki wojskowy w mundurze, w pełnym uzbrojeniu robi postrach taki, wywołuje takie uczucie grozy. Inaczej jest zobaczyć na żołnierza na ulicy, inaczej jest zobaczyć po prostu też policjanta w umundurowaniu. Także myślę, że wojsko byłoby też na pewno skuteczne. No i przede wszystkim to, jeżeli nam podrzucali już tak przy samej granicy, bo by nie wjeżdżali Niemcy, to wtedy sprawdzać dokumenty tych specjalistów i inżynierów. Nie macie dokumentów, co to jest? Wszyscy jedna data urodzenia. Nie interesuje nas, co wy tu chcecie, po co chcecie. Po prostu zawracajcie tam i tyle. No. Martwcie się, jesteście po niemieckiej stronie, nie zostaniecie wpuszczeni na teren Polski, bo nie ma podstaw ku temu, żebyście tutaj byli wpuszczeni. Idźcie do Niemiec. I tyle. I po prostu zdecydowane ruchy. Wojsko też, Straż Graniczna, żeby była zaangażowana, przecież oni tam po krzakach gdzieś śpią, w jakichś lasach, zostawiają bajzel, zostawiają jakieś jedzenie, zostawiają jakieś ubrania, bo widziałem takiego rodzaju obrazki. To też w takich miejscach, bo to nie jest nie tylko, że oni będą na konkretnym przejściu granicznym gdzieś tam odstawiani przez niemiecką policję. Oni też są gdzieś tam wożeni po jakichś takich krzokach, więc trzeba by wszystkie te miejsca zabezpieczyć, tak? Zabezpieczyć i tyle, i zwalczać cały ten proceder. No a na koniec jeszcze oprócz tego, żeby nie musieli sobie tłumacza przysięgłego jakiegoś zatrudniać i wysyłać im po prostu faktury za te wszystkie akcje naszego wojska, Straży Granicznej, policji, za to, że nam podrzucają, to po prostu no, dziennie byłoby tam parę set tysięcy euro. No i trudno, niech Niemcy po prostu płacą. Niech płacą. A dlaczego nie? A dlaczego nie? Zdziwiliby się? Zdziwiliby się? Powiedzieliby, że jak to jest? My mamy służb, no ale nam rzucacie. My musimy nasze służby uruchamiać. To kosztuje. To kosztuje, drodzy Niemcy. Musicie płacić. A jak nie, to przestańcie nam porzucać. No, znalazłem jakieś rozwiązania, nie wiem jakie. No ale trzeba byłoby chcieć. Będą debatować, będą mówić, będą się zastanawiać. Pani minister z Polski 2,50, ona nie widzi potrzeby, żeby jechać pod granicę, bo tam się nic nie dzieje. Nic się nie dzieje, no to może iść i przyjąć parę tych pielęgniarek, o których mówiła Maja Ostaszewska i zobaczyć, ile pielęgniarek w ciągu <laughs> dnia przyjeżdża do Polski. No, pani minister z Polski 2,50. Zapraszamy na przejście graniczne. Zapraszamy. Może pani tam stanąć. Zobaczymy, czy jest potrzeba, czy nie ma potrzeby. Piszecie o Danii, tak, Dania się zachowała w sposób radykalny i rozwiązała po prostu swój problem. Myślę, że Niemcy nie potrafią rozwiązać też swojego problemu. Oni widzą, że by postąpili w ten sposób, jak Dania postąpiła, odsyłając tych ludzi tam, skąd oni przyszli, a nie przerzucając ich na łatwiznę, a idźcie do Polski. Bo tutaj stąd się was pozbędziemy, to idźcie do Polski. Oni wejdą na chwilę do Polski, później uciekną do Niemiec albo ten i takie przerzucanie jak takiego gorącego kartofla, to się mówi, tak? I inżynier jest takim gorącym kartoflem. Raz jest inżynier w Polsce, raz jest inżynier w Niemczech, później znowu i nie można się zdecydować ten. Niemcy, jak wy macie po prostu problem, czemu nie odeślecie tych ludzi tam, skąd przyjechali? Przecież mają jakieś obywatelstwo. No to jak nie wiecie, z jakiego kraju ich przyjęliście, <laughs> z jakiego to są kraju obywatele, no to kogo wy przyjęliście do swojego kraju, jakim są Niemcy? No kogo przyjęliście? No, musicie wiedzieć, gdzie ich odesłać, tak? Adres zwrotny.
Adres zwrotny. Odesłać tych ludzi po prostu pod adres zwrotny. Że oni tam nie mają możliwości, czy tam się nie dzieje dobrze. No ale niestety nie dzieje się dobrze, jak oni są u nas. No i trudno. Niestety radźcie sobie sami. Radźcie sobie sami. Nie chcecie pracować, nie chcecie się uczyć języka, nie chcecie tylko siedzieć, pobierać zasiłki, chcecie wykorzystywać nasze kobiety. Nie ma tu dla was miejsca. Nie ma dla was miejsca. Wracajcie tam, skąd przyszliście. A że jest u was nieciekawie, no to trudno. To trudno. Rozwiązujcie u siebie wasze problemy. Macie swoich jakichś tam języcznych polityków. Zmuście ich do tego, żeby rozwiązali wasze problemy. My nie jesteśmy od tego, żeby wasze problemy w jakimś tam kraju rozwiązywać, z którego pochodzicie. Nie jesteśmy wam niczego winni. No ale to by trzeba było chcieć. Trzeba byłoby chcieć. Wszystko się sprowadza do chcienia, do chcenia, ale oni nie chcą. Ani Niemcy nie chcą, ani Polacy nie chcą. I nie wiem, kto jest głupszy w tym wypadku. Jest jak jest. Zapraszam was na vlogi, które będą dzisiaj. A miałem taki dzień twórczy, że przygotowałem dwa filmy, które się pojawią.